Trener Adam Nawałka, trener reprezentacji Polski. Wielkie brawa, panie trenerze, witamy w Nowym Sączu. Szanowni Państwo, witamy serdecznie na spotkaniu z trenerem kadry narodowej, piłkarskiej kadry narodowej, panem Adamem Nawałką. Yy, trochę związanym z Nowym Sączem, o tym pewnie dzisiaj powiemy. Bardzo nam miło, panie trenerze, że pan przyjął to zaproszenie. Yy, tytułem wstępu, dlaczego pana zaprosiliśmy? Bo jak pan zdobędzie z reprezentacją Mistrzostwo Europy, to pan takich zaproszeń będzie miał mnóstwo i nie będzie pan miał dla nas czasu. A my dzisiaj chcemy powiedzieć, że Nowy Sącz jest z reprezentacją Polski, kibicuje reprezentacji Polski i chcemy, żeby pan to poczuł i przekazał to reprezentacji.
Wszyscy na to liczymy. Ja myślę, że właśnie tym bardziej będzie trener nas odwiedzał później, gdy pan będzie pamiętał, że, że tym razem pamiętaliśmy o nim.
Miło mi witać pana ponownie w Nowym Sączu. Mieliśmy już okazję się spotkać i nie tylko jako gość, ale również jako zaangażowany w nasz sądecki sport. Dlatego wyrażam swoje zadowolenie z tego spotkania i mam nadzieję, że nie będzie to spotkanie ostatnie. Wielki kibic reprezentacji Polski, powiedział pan, pan redaktor. Ja powiem tak, wielki kibic Sandecji i reprezentacji Polski. Jeszcze raz serdecznie witam i bardzo mi miło, że mogliśmy się spotkać.
Dziękuję serdecznie.
Panie trenerze, możemy troszkę poopowiadać sobie o piłce nożnej, o reprezentacji, o Nowym Sączu, o Sandecji, o tym, co było i o tym, co będzie. Na sali jest mnóstwo osób, które pana pamiętają w Nowym Sączu i które pan z pewnością pamięta. Ja myślę, że te osoby w dalszej części naszego spotkania będą chciały też z panem porozmawiać.
Panie trenerze, ja na początek jednak chciałem wrócić do tych bardziej odległych czasów, piłkarskich pana czasów. Nie wiem, czy pan jeszcze pamięta. Ja tak dzisiaj zajrzałem do kalendarza i przypomniałem sobie, że taki mecz Wisła Kraków Malmö F F to jest już trzydzieści pięć lat. Już taka okrągła data właśnie w tym czasie przypada. Wtedy Wisła Kraków mogła awansować do finału Pucharu Mistrzów, mogła zdobyć Puchar Mistrzów, mogła być najlepszą drużyną w Europie. Dlaczego to się nie udało, panie trenerze? W pierwszym meczu w Krakowie strzelił pan nawet gola. Wisła wygrała dwa jeden, ale w rewanżu było jeden cztery.
Tak, doskonale pamiętam to spotkanie. Natomiast zanim kilka słów odnośnie tego meczu, bardzo dziękuję za zaproszenie. Naprawdę jest to dla mnie wielka przyjemność znowu odwiedzić Nowy Sącz, regiony. Tym bardziej, że z taką olbrzymią estymą podchodzę do, zarówno do moich przyjaciół, których mam wielu w tym regionie, jak i również do, do miejsc. To jest Rytro, to są pobliskie góry, gdzie szlifowałem właśnie zdolność motoryczną. Mówię tutaj o własnych możliwościach, bo wiadomo, trener również musi być przygotowany pod względem fizycznym bardzo dobrze do, do zawodu, a miałem do te, ku temu doskonałą okazję, ponieważ mieszkałem w Rytrze, jedno dla mnie z najbardziej urokliwych miejsc i z przyjemnością wróciłem do, właśnie do tamtych czasów, przynajmniej myślami, a będąc fizycznie już tutaj. Zgadzam się doskonale z panem redaktorem i, i wyznaję tą samą strategię, że trzeba wyprzedzać ruchy, trzeba myśleć do przodu. <laughs> czyli, czyli potwierdzam to, że również w swojej działalności, w swojej strategii zawsze staram się przewidywać to, co będzie. Zawód trenera to oczywiście jest planowanie. To jest doskonała organizacja. Zawsze do tego tak podchodziłem i na bazie swoich doświadczeń jako piłkarz, który zdobywał Mistrzostwo Polski, tutaj, który kilka razy grał w takich meczach przełomowych, o których z kolei pan redaktor wspomniał, gdzie praktycznie od tego meczu zależało, czy będziemy praktycznie w finale Ligi Mistrzów, bo tamte wtedy, wtedy rozgrywki to poziom obecnej Ligi Mistrzów, ta sama ranga tych rozgrywek.
Wtedy tak.
I, I rzeczywiście później to doświadczenie próbowałem już wykorzystać jako trener, który również no, no, pracował w Wiśle Kraków, zdobyłem z Wisłą Mistrzostwo Polski, również w wielu klubach, między innymi i w Sandecji, gdzie można powiedzieć, że, że tutaj no, <clears throat> hartowałem się jako, jako szkoleniowiec, jako młody szkoleniowiec i rzeczywiście spartiańskie warunki, jakie wtedy tutaj zastałem, bardzo, myślę, pomogły mi w tym, żeby rozwijać się warsztatowo i właśnie z dużym sentymentem wspominam tamte czasy, kiedy, kiedy tutaj byłem trenerem. Jest to dla mnie magiczne miejsce i, i rzeczywiście, jeżeli mam takie chwile trudne, bardzo mało ich jest. <laughs> Bardzo mało ich jest, bo jestem z reguły bardzo dużym optymistą. Tak jestem nastawiony do życia. Nikt nie ma, nie ma, dla mnie nie ma problemów, są tylko sprawy. Sprawy, które trzeba rozwiązać. Po to nosimy spodnie, żeby te sprawy rozwiązywać i zawsze tak było. Trzeba mieć tą koncepcję, o, o, o której wcześniej wspomnieliśmy, i później konsekwentnie do tego dążyć. Ta właśnie konsekwencja między innymi budowała się tutaj, rodziła się tutaj. W trudnych warunkach pracując już byłem wytrwały, zawsze z dystansem patrzyłem na to, co mówili inni, na komentarze, czy to ekspertów, czy, czy również wiadomo, no, no, wszelkiego rodzaju fachowców. Oczywiście nigdy nie, nie odpychałem tych informacji, natomiast pracowałem według własnej strategii. Pewnie, że trzeba robić korekty w planach, natomiast ta, ta konsekwencja właśnie brała się między innymi z tego, że doświadczyłem pracy w trudnych warunkach. I, i, i tak już przyspieszając, bo trochę się rozgadałem na... No ale tutaj widzę, że pan redaktor już, już zaczyna tam przyspieszać grę. Ja, ja też lubię przyspieszyć grę.
Arytmia gry musi być.
Arytmia tempa gry musi być prowadzona, arytmia wysiłku. To jest niezwykle ważne, jeżeli chodzi o mecze. Tak samo tutaj. W każdym bądź razie ta olbrzymia wiara, jaką pokładam w to, co robimy, to, co ja wykonuję, strategia jest olbrzymia i, i tutaj, jeżeli mam tylko takie wsparcie jak w osobach pana redaktora, pan redaktor również bardzo krytycznie potrafi spojrzeć na, na to, co się dzieje w polskiej piłce, ale, ale ta, ta krytyka jest taka, e, można powiedzieć, no, y, pomagająca, kreatywna, nie krytyka na zasadzie po to, żeby tylko krytykować, tylko jeżeli ta krytyka rzeczywiście jest bardzo solidna, to, to, to zawsze myślę, każdy trener potrafi na to
Nadrabiam.
Dzisiaj, panie trenerze, nie krytykujemy, dzisiaj wyłącznie chwalimy i to, to jest motto naszego spotkania.
spojrzeć z dystansem.
Jeszcze jedna rzecz, bo tutaj widzimy na sali wielu młodych chłopaków, adeptów. Widać od razu na pierwszy rzut oka, że to są chłopa-, chłopaki, którzy grają w piłkę, którzy chcą grać w piłkę. Czy to, jak to jest? Bo pan dzisiaj jest selekcjonerem kadry narodowej, kiedyś pan też zaczynał, miał pan dwadzieścia lat, debiutował pan w kadrze, trzydzieści jeden meczów z orłem na piersi. Gdyby nie kontuzja, to pewnie byłoby dwa, trzy razy więcej. Ale pytanie moje jest takie, cztery razy więcej, czyli tam ponad sto i klub wybitnego reprezentanta. Moje pytanie jest takie, i być może tych młodych chłopaków też to interesuje, czy dobry trener to wcześniej dobry piłkarz? Czy tutaj jest ta zależność, czy to jest wielkie ułatwienie? Bo tutaj to jest taka środowiskowa, ale dyskusja od, od dawna, od zawsze. Jak pan się na to zapatruje?
Myślę, że to bardzo pomaga. Z pewnością nie jest to ten decydujący czynnik o tym, czy, czy trener y, będzie pracował na najwyższym poziomie, czy będzie wybitnym szkoleniowcem, y, ale z pewnością bardzo pomaga i wracając do moich doświadczeń, zarówno jeżeli chodzi jako piłkarza, później jako trenera, to bardzo mi pomagały. Przede wszystkim piłka nożna uczy wytrwałości, zawodnicy, którzy są konsekwentni w działaniu, później, na, na, później pozostaje im to w życiu. Ja akurat doświadczyłem to, co pan wspomniał przed chwilą, no niestety mnie praktycznie los bardzo doświadczył i będąc w bardzo młodym wieku reprezentantem Polski, debiutowałem jak miałem dwadzieścia lat, w bardzo krótkim okresie czasu trzydzieści jeden występów, trzy lata, dokładnie w trzy lata i niestety z racji tego, że były kontuzje, musiałem zakończyć już karierę na tą na najwyższym poziomie, osiem zabiegów operacyjnych na, na, na staw kolanowy.
Trzy lata w zasadzie.
Wtedy medycyna była na takim poziomie, gdzie niestety no, najdrobniejszy uraz urastał do rangi problemu. Obecnie jest to praktycznie traktowane jako zabieg kosmetyczny, pewnie nie byłoby sprawy. Natomiast oczywiście nie mam pretensji do, do, do życia, tym bardziej chwalę sobie to, ponieważ życie nauczyło mnie właśnie tej konsekwencji. Osiem zabiegów, to możemy sobie wyobrazić, że po każdym oczywiście walka o powrót, walka o zdrowie, półroczne treningi indywidualne i, i myślę, że później mi się to bardzo właśnie przydało w tej wytrwałości, konsekwencji i, i praktycznie Obrany mój kierunek, no to była właśnie ta, ta walka o, o to, żeby cały czas dążyć do tego, co, co sobie wcześniej zaplanowałem. Myślę, że jest to ważne, natomiast nie, nie decydujące. I, i mam przykłady zarówno z historii, jak i z obecnej piłki nożnej, że wielu świetnych trenerów, którzy nie odnosili sukcesów w piłce na najwyższym poziomie, w piłce reprezentacyjnej, są doskonałymi szkoleniowcami. Natomiast trzeba oczywiście tutaj dodać, że jest ich niewielu. To większość trenerów o doświadczeniu takim reprezentacyjnym odnoszą doskonałe wyniki. To oni są tą lokomotywą taką napędzającą piłkę nożną, myśl szkoleniową, no bo co tu dużo mówić, to pomaga. Natomiast my, trenerzy, musimy siebie wspierać. Ja, ja zawsze podchodziłem do, do młodej generacji trenerów, bo zaliczam się już do tej średniej. <laughs> I, i zawsze wychodziłem tak, z takimi otwartymi propozycjami, zawsze byłem otwarty, pomagałem, czy to jeżeli chodzi o pracę związaną, mam teraz przykładowo dwóch świetnych asystentów, bardzo młodych trenerów, którzy niedawno skończyli swoje kariery piłkarskie. Pomagam im, staram się im również wyznaczać kierunek i myślę, że, że jest to taka właściwa droga, że każdy trener już doświadczony no, musi mieć swoją grupę, która będzie się uczyła, czyli no, te informacje przekazujemy na, na zasadzie, tak mówiąc, nieskromnie mistrz i uczeń. I, i, i zawsze w ten sposób do tego podchodziłem.
A młodzi piłkarze słuchają, panie trenerze, z otwartymi e, szeroko oczami. Nie tylko ci tutaj na, w pierwszym rzędzie, ale i na tych górnych trybunach już, tak?
No tak, no tak, słuchają, słuchają, słuchają z otwartymi ustami, między innymi myślę dlatego, bo analizują sytuację obecnie, jaka jest w piłce nożnej, tej reprezentacyjnej.
Ustami, tak?
No, dałem jasny przekaz, jasny sygnał, że, wszyscy, że każdy, każdy yy, może trafić do reprezentacji Polski. Nie, nie tylko ci, co występują w klubach zagranicznych, fantastyczni piłkarze i oczywiście ja znam doskonale zarówno ligi, ligi zagraniczne, jak i piłkarzy występujących w polskich ligach, ale powołania zawodników pierwszoligowych miały między innymi to na celu, żeby dać jasny, czytelny sygnał. Każdy ma szansę, tylko trzeba mnie przekonać, tylko trzeba, no ten, ten taki podstawowy warunek, trzeba być fantastycznym na, na boisku.
Panowie, jaki był ten Adam Nawałka jako trener e, Sandecji? A, naprawdę ma taką twardą rękę, jak mówią, czy, czy da się przeżyć?
Znaczy, trener Nawałka na pewno zostawił, wywarł na nas du duży wpływ, trzeba przyznać jasno, przychodząc tutaj pokazał nam kawał warsztatu, a po drugie jakie wartości ludzkie, czyli my praktycznie teraz do tej pory z tego korzystamy, bo prowadząc poszczególne te ekipy, czy, czy młodzieżowe, czy seniorskie, też mamy możliwość korzystania właśnie z jego doświadczeń i trzeba to sobie jasno powiedzieć, czy, czy poprzez nawet takie sytuacje, jak zawodnik był kontuzjowany, zawsze dzwonił od, od tego, tego zawodnika, można powiedzieć, najsłabszego, najmłodszego, ale zawsze się interesował zdrowiem, jak się czujesz, jak funkcjonujesz. No i takie cechy, wiadomo, po nim, po nim.
Ten dwudziesty piąty był tak samo ważny jak ten pierwszy. To było, to było fenomenalne.
Oprócz tego oczywiście warsztat, który ja praktycznie już tutaj, będąc w Sandecji, miałem trzydzieści dwa lata, jak trener, trener tutaj przyszedł. I też obawiałem się, bo pierwsza rozmowa z trenerem właśnie wyglądała w ten sposób. Przy, przyszłem do trenera i trenerze, no wiadomo, staruszek Szczepański, czy jeszcze się, czy jeszcze się, czy jeszcze się nadaje do gry. Nie było żadnego kłopotu, jeżeli będziesz funkcjonował jak normalny piłkarz, to y, zawsze będziesz miał u mnie jakieś miejsce w drużynie, czy po prostu będziesz jednym, jednym z członków tej ekipy. Dlatego y, wiadomo, jakiś szacunek dla trenera zawsze po, ta, po takich słowach się ma. No tak jak mówię, no i te, ten warsztat, który nam po prostu przekazał i który wykorzystujemy do dzisiaj, bo, bo te ćwiczenia różne z tymi przeskokami, to panie trenerze, no do dzisiaj praktycznie już, co prawda kilka lat minęło, klasyka właśnie. I za to może...
Ja to już kilka razy mówiłem, do, do pan, miałem przyjemność z różnymi dziennikarzami rozmawiać na temat trenera Nawałki i, i to, co Tomek tutaj powiedział, sytuacja była taka, że nie obrażając oczywiście innych trenerów, których tam ja wcześniej miałem, choć miałem niezłych, też byłych trenerów reprezentacji Polski, jak tam trener Apostel prowadził mnie w dwóch klubach, ale po przyjściu trenera Nawałki do, do Sandecji zobaczyłem dopiero no, ten pro-, wielki profesjonalizm, mimo tego, że, że trener tu wcześniej wspomniał, że, że no, warunki były spartańskie, ale, ale ten profesjonalizm było widać na każdym kroku, mimo tego, że te warunki no, były jakie były.
Pan Józef Kantor ma opinię tego, który sprowadził Adama Nawałkę do Nowego Sącza. Ciężko było sprowadzić takiego trenera do Nowego Sącza?
Bardzo ciężko. Bardzo ciężko. Przecież Adam wtedy mm, trenował Zagłębie Lubin, tak? Po Zagłębiu, znaczy byłeś wtedy wolny, bo, bo akurat po Zagłębiu Lubin była krótka przerwa. Eee, Adam Sieja, znana postać w środowisku piłkarskim Nowego Sącza, wykonała telefon oczywiście do Adama i, no i umówiliśmy się.
Jeszcze trochę atrakcji przed nami. Panie trenerze, usiądźmy. Proszę Państwa, ten mikrofon jest do Waszej dyspozycji. Wiemy, że... I my chcemy, żeby Pan na każdym meczu reprezentacji, widząc tą flagę, wiedział, że Nowy Sącz kibicuje Panu i tej reprezentacji.
Zapraszamy z flagą na scenę. I żeby pan trener Nawałka pamiętał o tym, że Nowy Sącz kibicuje tej reprezentacji.
Cóż, ja tylko mogę potwierdzić, rzeczywiście jesteśmy z reprezentacją już w Krakowie od dziesięciu lat. Chcemy być dalej, już, już takie zapewnienia dzisiaj składaliśmy. Jesteśmy praktycznie na każdym meczu, o ile nam się to udaje, natomiast zapewniam, że na meczach, przynajmniej w Polsce, na polskich stadionach ta flaga będzie towarzyszyła naszym kibicom, będziemy wspierać reprezentację, będziemy rzeczywiście obecni. Także zapewniam i dziękuję bardzo.
Dziękuję za zaproszenie na to spotkanie. Dziękuję firmie Fakro, Dobremu Tygodnikowi Sądeckiemu, że udostępnił nam czas na tym spotkaniu. Dziękuję panu trenerowi, że przybył na to nasze spotkanie. A szczególnie dziękuję za te chwile, które pan spędził z młodymi na tym naszym turnieju.
Pan trener Janusz Świerat, były zawodnik cudownej drużyny, którą trenował pan Adam. Pan Antoni Ogórek, prezes Okręgowego Związku Piłki Nożnej, bardzo proszę. Tomasz Szczepański, Srebrne Jabłko, trener.
Moja przyjemność. Moja przyjemność.
Tak, wygram to od razu jeszcze raz
Mamy? Wszyscy? No fantastycznie. Zdjęcie?
Aha, to nie pani robi, tak?
Dziubnęli.
Ej, pokaż mi, pokaż.
To dla nas. Podpis, tak?
Tak. Chyba nie.
Zrobić ci?
Tak jest, piękne.
Coś miłego na koniec.
Nareszcie twarze.